Nie masz pracy, ale przydałoby Ci się parę groszy na nowy komputer, rower albo wyjazd ze znajomymi? A może po prostu lubisz mieć pieniądze? To idealnie, ponieważ w tym filmie zaproponuję 8 metod na zarabianie, które nie mają limitu wiekowego i sprawdzą się idealnie dla uczniów i osób niepełnoletnich. I bez obaw, rozwiązaniem problemu nie będzie zakup mojego kursu, książki czy innego wynalazku. Nie mam zamiaru Ci nic sprzedać. Przynajmniej nie dzisiaj. Dzień dobry, z tej strony Hubert i bardzo miło mi Was widzieć na kolejnym piątku z Pankracym. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób możecie zarobić pierwsze pieniądze i w dodatku sporo się przy tym nauczyć. Zaczniemy od czegoś oryginalnego, żeby przykuć Waszą uwagę. Numer 1 to tworzenie wersji cyfrowych starych rodzinnych zdjęć. Nikt nie chce przecież stracić swoich fotek, a nie ma nic pewniejszego niż stary dobry zapis cyfrowy, najlepiej w chmurze. Nic się na niego nie rozleje, nie zginie i nie spłonie w pożarze. Odpukać. Ale zastanówcie się, komu chce się siedzieć Bóg wie ile skanując zdjęcia. Każdy ma coś lepszego do roboty i wy też, ale wam przynajmniej ktoś za to zapłaci. Zadanie jest w dodatku banalnie proste i potrzebny wam będzie jedynie skaner i darmowy program graficzny, żeby porozdzielać zdjęcia. Zakładając oczywiście, że dla zaoszczędzenia czasu będziecie je skanować razem. Zanim zaczniecie narzekać, że nie macie skanera, zdradzę Wam, że nawet lepiej sprawdzi się przyzwoity smartfon i aplikacja Skaner Zdjęć Google. Prawdopodobnie pójdzie Wam trochę szybciej, a efekt może być nawet lepszy. Szukając klientów, zacząłbym od dalszej rodziny i sąsiadów. Jeśli zdobędziecie kilka zleceń od najbliższych, to po prostu ogłoście na swoim Facebooku, że zajmujecie się czymś takim, najlepiej z przykładowymi skanowanymi zdjęciami i opinią zadowolonych klientów. Pamiętajcie też, że osoby, które zostawiły łapkę w górę pod tym filmem, dużo szybciej znajdują nowe zlecenia i więcej zarabiają, więc nie czekajcie i dołączcie do tego fantastycznego grona. Tak naprawdę to wymyśliłem, ale i tak zostawcie łapkę w górę, to wiele dla mnie znaczy. Numer 2, czyli dla odmiany chyba najbardziej oczywista rzecz, jaka przychodzi do głowy myśląc o nastolatku, który ma sobie dorobić, czyli pomoc przy codziennych pracach. To super opcja, szczególnie dla młodszych osób. Wyrzucanie śmieci, sprzątanie, malowanie płotów, wyprowadzanie psów, koszenie trawników czy mycie okien to tylko niektóre z wielu rzeczy, które możecie robić, aby pomóc osobom w swoim otoczeniu. Możecie liczyć na wynagrodzenie z przedziału od 7 do 20 zł za godzinę, a w dodatku poznać lepiej swoich sąsiadów i nawiązać wartościowe relacje. Kiedy pokażecie im, że jesteście sumienni, uczciwi i wywiązujecie się ze swoich zajęć, możliwe, że będziecie mogli awansować na opiekunkę czy opiekuna do dzieci, który może liczyć na nawet nieco wyższe zarobki. Słyszałem też o osobach, które zaczęły sprzątać w ten sposób, a teraz prowadzą własne firmy, które zajmują się właśnie sprzątaniem i zarabiają naprawdę poważne pieniądze.
Korepetycje i nauczanie. Opcja, do której sam mam słabość. Możecie zarabiać od 20 do nawet 200 zł na godzinę w zależności od tego, czego uczycie i na jakim poziomie. Uczyć innych możecie dosłownie wszystkiego, za co ktoś będzie chciał zapłacić. Najpopularniejszą opcją będzie oczywiście angielski i matematyka i nie ma się co dziwić. Jest jednak przestrzeń na to, aby uczyć gry na gitarze, rysować czy gotować. Najważniejsze tutaj to pokonać swój lęk wynikający z braku doświadczenia czy wykształcenia. Jeżeli pomoże Wam skończenie kursu czy szkolenia, które potwierdzą Wasze kwalifikacje, to śmiało. Nie jest to jednak potrzebne. Pomyślcie o wielu nauczycielach, których spotkaliście na swojej drodze. Na pewno byli wśród nich ludzie, którzy zrobiliby światu wiele dobrego, przechodząc na bezrobocie i nie dotykając tematów dzieci, młodzieży, a już przede wszystkim nauczania. Oni podobno mają jakieś kwalifikacje. I co z tego? Poza tym wierzcie mi, że pomoc w nauce zazwyczaj nie jest bardzo trudna, jeżeli znacie się na zagadnieniach, których chcecie uczyć. Najtrudniej jest zacząć, później już idzie z górki. Zachęcam też do poczytania na temat tego, jak się uczyć najefektywniej, żeby móc pomóc swoim klientom uzyskać jak najlepsze wyniki. Dobrą pozycją może być tutaj Włam się do mózgu Radka Kotarskiego. No i przy tym zajęciu niewątpliwie będzie Wam potrzebna cierpliwość. Jeśli Wam jej brakuje, ale jesteście dobrzy z jakiegoś przedmiotu, to możecie też odrabiać prace domowe czy pisać wypracowania za innych. Może jest to mniej moralne, ale na pewno znajdziecie klientów. Numer 4, czyli naprawa telefonów. Wiem, że to może brzmieć skomplikowanie, ale wierzcie mi, że nie jest to kosmicznie trudne. Większość rzeczy znajdziecie na YouTube, wpisując po prostu model telefonu i problem, jaki macie. Wymiana szkiełka czy baterii naprawdę nie wymaga olbrzymich umiejętności i prawie każdy może się tego nauczyć. Możecie poćwiczyć na początek ze starym telefonem lub kupić jakiś uszkodzony sprzęt. Róbcie też zdjęcia naprawionym telefonom i chwalcie się wynikami. Strona na Facebooku będzie do tego idealnym miejscem. Nie musi na nią wchodzić nie wiadomo ile osób, ważne, żebyście mogli pokazać potencjalnemu klientowi, że znacie się na temacie i rozwiać jego ewentualne wątpliwości co do waszego wieku czy kwalifikacji. Mój znajomy właśnie w ten sposób sobie dorabia, dzięki czemu co miesiąc może liczyć na dodatkowe kilka stówek. On tylko naprawia telefony, ale możecie też kupować uszkodzony sprzęt z internetu, a następnie naprawiać go i sprzedawać już sprawny, na przykład korzystając z konta Junior na Allegro. Pamiętajcie też, żeby w opisie dodać, że jest niebity. Może to naprawdę nieźle rozwinąć waszą przedsiębiorczość. W sensie cały proces, a nie dodawanie do opisu, że jest niebity. Kiedy będziecie już znać się trochę lepiej na cenach telefonów, będziecie też w stanie dostrzec okazje cenowe i zarobić na telefonie nawet bez wykonywania żadnych napraw. Zbieranie i sprzedaż produktów rolnych. Jeśli mieszkacie na wsi, możecie sprzedawać produkty, które są dla Was łatwo dostępne. Mogą to być orzechy, jabłka, maliny czy pomidory, cokolwiek innego również wchodzi w grę. Jeśli nie macie daleko do lasu, bo mieszkacie na przykład w małej miejscowości, to możecie się tam wybrać i zbierać grzyby i jagody, które później będziecie mogli sprzedać. Dla kogoś, kto ma taką możliwość i lubi obcować z naturą, może to być naprawdę świetna opcja. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to teraz jest świetny moment, żeby to zmienić i być na bieżąco.
Numer 6, czyli montaż filmów dla youtuberów. Przygotowanie filmu dla mniejszych lub większych youtuberów może okazać się dobrym zajęciem. Potrzebny będzie jako tako działający komputer, który udźwignie program do obróbki filmów. Możecie montować w darmowym programie, np. DaVinci Resolve, Shotcut albo dla tych ze słabszym sprzętem VSDC. Nie jest ciężko nauczyć się podstaw, które wystarczą, żeby znaleźć jakiegoś klienta. Bardzo możliwe jednak, że będziecie musieli zacząć od darmowych zleceń, żeby zbudować portfolio i zdobyć doświadczenie. Pamiętajcie jednak, że później będzie już tylko z górki. Kiedy z czasem uda Wam się wejść na naprawdę dobry poziom, możecie porządnie zarobić. Zaznaczę jednak, że zanim będziecie mistrzami montażu, upłynie naprawdę sporo czasu. Fajnym pomysłem może być też współpraca z youtuberami ze Stanów, dla których atutem będzie to, że możecie pracować, kiedy oni śpią, a dla Was to, że mogą znacznie więcej zapłacić za Waszą pracę. Serio, uczcie się angielskiego, bo to się po prostu opłaca. Jeśli jednak wątpicie w tę metodę, to odezwijcie się do mnie, bo mówiąc szczerze, nie zaszkodziłaby mi pomocna dłoń przy montowaniu filmów. Chociaż na pewno nie płacę tak jak youtuberzy ze Stanów. Punkt siódmy i coś dla dziewczyn, czyli branża beauty. Niektórzy moi widzowie płci brzydkiej mogą nie zdawać sobie sprawy, ile kosztuje przedłużenie i zdobienie paznokci czy makijaż okolicznościowy, ale każdy z tych zabiegów kosztować będzie co najmniej kilkadziesiąt złotych. Oczywiście, nie jest to coś, czego można nauczyć się w jedną noc i szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia, ile może potrwać nauczenie się czegoś takiego, ale znam przynajmniej kilka osób, które jeszcze w szkole średniej zarabiały w ten sposób trochę grosza. Okej, trzeba się zabierać za tą branżę beauty, bo podobno można na niej zarobić. Czego się nie robi dla pieniędzy. Ósmy, ostatni punkt to sprzedaż ubrań. Możecie zacząć od rzeczy, w których już nie chodzicie, ale dużo lepszą opcją będzie sprzedaż markowych ubrań, które niełatwo dostać na rynku. Żeby zdobyć taki ciuszek czy buty, często będziecie musieli czekać w kolejce przed sklepem, do którego trafiła dostawa, nawet kilka dobrych godzin. Ale czekanie to może się opłacić, ponieważ często udaje się odsprzedać tego typu ubrania za kilkaset złotych więcej. Inną fajną opcją jest odwiedzenie lokalnych lumpeksów w poszukiwaniu ubrań znanych marek czy projektantów, które następnie odsprzedamy ze sporym zyskiem. Część ubrań ze sklepów z używaną odzieżą będzie też można sprzedać jako oldschoolowe czy vintage i również znajdą się na nie kupcy gotowi zapłacić sporo więcej niż to, ile nas kosztowały. Miejcie na uwadze, że przy wszystkich propozycjach znaczenie ma nie tylko to, jak dobrze wykonujecie swoją pracę, ale także to, jak dobrze dogadujecie się z innymi i czy potraficie dobrze obchodzić się z klientami. Polecam Wam uśmiechać się, być punktualnym, słownym i słuchać uwag i porad, które od nich dostajecie, Starajcie się też być mili i sympatyczni, bo nikt nie lubi pracować z gburami. Pamiętajcie też, żeby przed zabraniem się za którekolwiek z proponowanych przeze mnie zajęć zorientować się, co w temacie mówią przepisy, tak żebyście nie narobili sobie kłopotów w tym naszym
Pięknym kapitalistycznym kraju.
Jeżeli chcielibyście poznać inne sposoby na zarabianie w młodym wieku i jak można do tego wykorzystać internet, nie wychodząc z domu, to zostawcie komentarz i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych wartościowych treści. Zapraszam także do obejrzenia mojego filmu, z którego dowiecie się, po jakich studiach możecie liczyć na najlepsze zarobki. Link oczywiście jest w opisie. Tymczasem ja za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia następnym razem.